Siemanko, z tej strony Szczurek.pl2, dzisiaj jestem sam i tak na początek coś wam powiem. Serię z życia strażaka będę nagrywać trochę później. Powiedzmy, że trochę się zagubiłem. No i dzisiaj tak krótkie party bym chciał nagrać, tak wam pokazać mniej więcej. Dobra, to zacznijmy arenkę. Dobra, tutaj sobie pójdę na tą arenkę. Party są na Jasiu. Tutaj sobie jakieś z trzy minigierki wam pokażę. No to są spadające kowadła. Z teksturą są. Jak widzicie, mam ładną grafikę. Już wam pokazywałem. Trochę się mapa buguje, ale to nic. Tak trochę. Woda jest też ładna. Moja postać jest taka też bardziej realistyczna. I na tym już będę grać. Dobra. Czekamy. 15 sekund. Dobra. 10, 9, 8, 7. O, dobra. Sekund 4, 3, 2, 1, 0. Dobra, co my teraz mamy? O, to jest fajne, kolorki. Dobra, zobaczycie zaraz, o co tutaj chodzi. Jak widzicie, mam cienie. To mi się dosyć bardzo podoba nawet. O, dobra. Zobaczymy, jaki my dostajemy kolorek. O, czerwony. Dobra, jestem. Różowy. Dobra, jestem. Czarny. Jestem. Dobra. Różowy znowu jestem. Niebieski tutaj był obok. Dobra, jestem. Brązowy, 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 dobra. Czerwony, dobra, jest obok. Okej. 29 osób. 28. Dobra. Zielony, ciemnozielony. Kurde, jest! Udało się. Fuks. Niebieski. Dobra, jestem. Zielony znowu jestem.
Zielony znowu. <laughs> Widzicie. Czarny. Jestem. 19 graczy. Jest. Dobra, biały jestem. Niebieski. Jezus, dobra. Spadłem. Niestety. Zagapiłem się trochę. O, dobra. 10. miejsce. Nawet nieźle. Dobra. O, to jest fajne. Muzyczne wagoniki. Czekajcie, muszę słuchać. Dobra, mamy muzykę, to będziecie słyszeć. Dobra. <clears throat> Jestem. Do połowy ściszę, tak prawie do połowy. Dobra, impreza jest, okej, dobra, czekam na wagonik jakiś tutaj. Patrzę zawsze w górę, dobra. Był wagonik dla mnie. Jestem, nice. Dobra. Dobra. Czekamy. Jestem, nice. Dobra, udało się. Dobra. Patrzę w górę. Ojojoj. O, jestem, dobra. <laughs> No, nawet nie myślałam, że tak łatwo. Dobra. Patrzymy jeszcze. Ja bardzo polecam patrzeć w górę i po prostu w powietrzu wchodzić do tych wagonów, bo od razu jest szybciej. A nie jakoś tam biegać, skakać i tak dalej. O, dobra, udało się. Dobra. Jestem. Dobra, to było w miarę proste. 4 graczy. Już się robi powoli gorąco. Teraz raczej odpadnę. Wow! Ale się udało, jestem. Dobra.
Jest! Udało się. Fuks. Kurde, mój wagonik. Fuck! No niestety. Dobra. Zawsze mam pecha, że po prostu wagonik jest zawsze po prostu daleko trochę ode mnie. O! Szyba, jak widzicie. Teraz jest parkour. To będzie ostatnia minigra, już będę kończyć. Dobra. O, a nie, pole minowe to jest, przepraszam. Kurde, wpadłem w minę. Czekajcie. Pole minowe to dosyć trudna sprawa. Ale no jak widzieliście, nawet na to nie wszedłem i wybuchło. Nie, to jest po prostu jedni mają szczęście, drudzy nie. No i tyle. O, trzeci jestem, nawet nieźle. Dobra. Dobra, zrobię dla was tą ostatnią grę i to będzie naprawdę ostatnia. Ruch uliczny. Ten tryb jest dostępny na Jasiu. Serwer macie w opisie. A. Dobra, biegniemy. Cofnęło go. No kurde, cofnęło mnie. Teraz mam przerąbane. Piąte miejsce. Dobra. Już się będę ustawiać. Teraz powiem tak. Ten odcinek dobiegł końca. Mam nadzieję, że się podobał. Subskrybujcie, łapki w górę oczywiście. Będę bardzo zadowolony i to mnie też zachęca, szczerze mówiąc, do nagrywania. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!